Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania prognozy na wrzesień dwa tysiące dwudziestego roku dla osób spod znaku byka. Proszę Państwa, te czytania, które dzisiaj robię, troszeczkę są później niż te poprzednie i chcę tutaj słowo wyjaśnienia. Proszę Państwa, ja nie produkuję filmów na, na akord, więc wtedy, kiedy jestem gotowa, kiedy czuję, że jest energia do tego czytania, wtedy dopiero to robię. I ja rozumiem, że Państwo się niecierpliwią czasami, kiedy będzie ten znak, kiedy będzie ten znak. To nie jest tak, że się da wyprodukować film, bo ktoś tak chce. Ja muszę czuć, że jestem do tego gotowa. Państwo chcecie mieć rzetelne filmy, zarówno prywatne, jak i te na YouTube. I pospieszanie mnie nic tutaj nie da, bo jeżeli ja jestem energetycznie wyczerpana po iluś godzinach czytań, to ja nie zrobię Państwu filmu na, na nie wyprodukuję, nie zrobię tego na akord. Dlatego Państwo widzicie, że ja na YouTube nie wrzucam jakoś bardzo dużo filmów, bo nie jest to produkcja taśmowa. Więc myślę, że Państwo to docenicie i zrozumiecie, że to nie o ilość chodzi. To chodzi o to, żeby, żeby był odpowiedni czas i odpowiednie ze mnie, z wnętrza, żeby to wychodziło, a nie taka, yy, taka po prostu takie tłuczenie, tak? Tłuczenie, następny, następny, następny. Nie, to, to nie tutaj. Yy, To tyle tytułem wstępu. Zresztą września jeszcze nie ma, to Państwo zdążycie wysłuchać. To będzie czytanie ogólne dla byka, natomiast jeżeli Państwo <clears throat> nie znajdziecie tutaj tematu, który Was interesuje, proszę o kontakt na adres mailowy. Adres mailowy znajduje się w opisie filmu, to jest Tarot Doradca, tak jak nazwa kanału, Tarot Doradca pisane razem, małpa gmail kropka com. Proszę Państwa, to wtedy dopiero kiedy zadamy pytanie konkretne o swoją sprawę, kiedy ja wiem, z kim mam do czynienia, data urodzenia i tak dalej, imię, wiem, wiem kogo, że tak powiem, przyciągam, wtedy można odpowiedzieć na, na to konkretne pytanie. To samo dotyczy zresztą astrologii. Jeżeli na przykład Państwo macie ogólny horoskop, załóżmy na YouTube, który jest dla znaku byka, załóżmy, to nie jest tak, że wszystkie byki się tam odnajdą, bo jeden byk ma ascendent w tym znaku, inny w tym, inny ma Wenus w takim znaku, inny w takim, gdzie sprawy na przykład uczuciowe będą tam bardzo ważne. I nie będzie to tak, to jest bardzo, bardzo ogólne, tak? Więc a propos kanałów astrologicznych, polecam kanał Ani z, pod nazwą Astrologia oczami Anny, sama korzystałam, polecam. Czy ja już wszystko powiedziałam? Nie, jeszcze. Dziękuję Państwu za Państwa obecność. Bardzo, bardzo dziękuję za Państwa obecność, za Państwa komentarze, naprawdę na, na poziomie. To są, to jest wszystko tak w takiej, w takiej fajnej atmosferze. Państwo ze sobą również korespondujecie, piszecie, odpowiadacie sobie. Jest to Po prostu tak, taka, odnoszę wrażenie, już <laughs> pewna społeczność, która się zna nawzajem. Dziękuję za, za wszystkie łapki w górę, za dzielenie się, za nowym subskrybentom dziękuję. Jeżeli ktoś chciałby ze, wesprzeć moją pracę na kanale, to podaję pod filmem numer konta. On od pierwszego września będzie inny, ale jeszcze ten obowiązuje. Oczywiście potem zmienię i, i będę o tym przypominać. To jest dla mnie bardzo ważne, ponieważ praca na kanale jest pracą czysto taką tylko dla Państwa, ja na tym nie zarabiam, nie mam tutaj reklam Państwu, filmów, nie przerywam reklamami, także za każde wsparcie dziękuję i już przechodzę do czytania dla byka na wrzesień. Proszę Państwa, troszeczkę w innej formie będzie co było, co jest, co będzie. Zobaczymy, jak to się Państwu spodoba, jak to się sprawdzi, czy to Państwo przyjmiecie w takiej formie. Co było dla byka? Co było? Gwiazda, król kielichów i świat. Zadziać się mogło bardzo pięknie, bardzo fajnie, bardzo emocjonalnie, bardzo szczęśliwie. Możecie, mogliście poczuć, że otwiera się przed Wami mnóstwo możliwości, że jakby Wy w ogóle wychodzicie na świat, że szczęście Wam sprzyja, miłość również. Tutaj jest karta Króla Kielichów, który mówi o albo osobie w Was zakochanej, albo że Wy bezwarunkową miłość komuś okazujecie. Karta Gwiazdy mówi o poczuciu szczęścia, o tym, że macie wrażenie, że jakieś przeznaczenie, które, na które czekaliście, yy, wreszcie do Was przyszło, że to jest to, co Wam daje poczucie szczęścia. Gwiazda to jest takie prowadzenie z góry przez jakąś siłę, którą każdy z Państwa będzie kogoś innego czy coś innego widział w tej, w tej energii, powiedzmy, sił wyższych, czyli jedni wierzą w Boga, inni wierzą w, we wszechświat, jeszcze inni wierzą w naturę, jeszcze inni w siebie. Jakaś siła, która, intuicja, cokolwiek, tak? I to jest to, co Was prowadzi, jakby zaprowadziło w takie piękne rejony, powiedziałabym. Karta Świata mówi o tym, że jakiś cykl się domyka i otwiera się coś nowego, otwiera się coś, co, że tak powiem, serce Was kieruje. Tak jak powiedziałam, ta intuicja, to prowadzenie z góry. Bardzo fajnie, bardzo fajnie to wygląda w przeszłości. Jakie osoby tutaj widzę? Widzę wodnika, raka, skorpiona i ryby. Widzę wszystkie żywioły możliwe. Widzę wszelkie możliwe mm, dla Was szanse, takie, które możecie wykorzystać, wychodząc trochę ze swojego takiego, ze swojej takiej strefy komfortu, tak? Byk jest znakiem ziemskim i Wy lubicie wiedzieć tu i teraz, być zabezpieczeni. Tu jest takie wyjście ze strefy komfortu i otwarcie się na nowe możliwości. Co obecnie, co teraz się dzieje u Was?
Rycerz buław. Pasja, energia, działanie, ale także tutaj jest komunikacja, tu jest też taka energia, powiedziałabym, zaczepiania. Już powiem, o co chodzi. Rycerz buław to jest um, taki playboy, taki ktoś, kto łatwo nawiązuje kontakt, potrafi poznawać nowe osoby, potrafi y, na każdy temat porozmawiać, y, otwiera się. To jest osoba dosyć pewna siebie. To nie jest, czyli z, wy jesteście, y, jeżeli już rycerzem, to rycerzem monet, a rycerz buław to jest albo spotkanie takiej energicznej osoby, to, to jest, to jest taka, to jest taka, taka iskra, że widzimy, że ta osoba ma w sobie mnóstwo życia, mnóstwo takiej energii, albo wy jesteście właśnie w takiej energii działania, pójście do przodu, parcia takiego do celu. No, ale tak jak powiedziałam, tu jest też taki, taki ktoś, kto no, może zrobić wrażenie, <laughs> może zrobić bardzo dobre wrażenie, może się bardzo podobać. Co dalej? Ale jeszcze mi się pokazuje jakaś blokada w głowie, czyli coś się fajnego dzieje, coś się, dużo emocji, dużo działania, dużo tutaj jest takiej energii fajnej, a w Was blokada. Co mam robić? Nie wiem, co zrobić. Nie umiem nic wymyśleć. Dochodzę do, do jakiegoś punktu i znowu stoję w miejscu. Dużo emocji jest w Was, a blokada jest tylko w głowie. Czyli chęć do działania jest, emocji dużo jest, są jakieś uczucia, są tutaj takie, aha, jeszcze w siódemce kielichów jest dużo możliwości, mnóstwo opcji. To nie jest tak, że mam jedną drogę i idę, podążam. Nie, macie dużo możliwości. Może ze względu na to, jesteście w energii, to jest centralna karta energii ósemki mieczy, co oznacza, że nie wiecie, jak, jak dojść do, do takiego rozwiązania, albo jak znaleźć rozwiązanie, znaleźć pomysł, znaleźć jakby mm, mm, lekarstwo na to, co Was tutaj trapi. W ósemce mieczy myślimy, myślimy i po prostu za chwilę dostaniecie bólu głowy, żeby tylko i po prostu nie, nie, nie umiecie się wyzwolić. Mam nadzieję, że te karty, które obok stoją, czyli działanie i emocje, Was popchną trochę do przodu i też Waszą mentalność, Waszą pomysłowość, Wasz umysł nakręcą, rozkręcą i będziecie wiedzieli, co dalej zrobić. Co w przyszłości? Chyba tak, ponieważ mamy kartę głupca, a głupiec skacze na głęboką wodę, robi pierwszy krok i tak naprawdę nie wie, co go czeka, ale on się nie boi. To nie chodzi o to, żeby wszystko mieć zaplanowane, sprawdzone. Nie da się mieć kontroli nad wszystkim. Osoby, które chcą mieć kontrolę nad wszystkim, uprzedzam, to się nie uda. Możecie się tylko spinać niepotrzebnie. Po prostu czasami warto puścić coś. Niech to po prostu się potoczy.
To tak jakbyście chcieli kontrolować spadanie kuli śniegowej z, z pagórka. Nie da się, ona leci i już się rozpędzi. Gdzieś poleci. Wyobraźcie sobie zatrzymywać wielką kulę śniegową, jeszcze wy możecie oberwać. Nie da się mieć kontroli nad wszystkim. Nie da się wszystkim sterować, ponieważ i ludzie w naszym otoczeniu mają swoje energie, i świat ma swoje energie, to co się dzieje, na to nie mamy wpływu, wokół nas nie mamy wpływu. Więc tylko takie zaryzykowanie, pójście, zrobienie tak na pewniaka pierwszego kroku w tą nową drogę, bo tu jest u Was zakończenie jakiegoś cyklu, jest nowa droga, tylko to jest dla Was teraz, yy, teraz takim czymś, co może Wam przynieść sukces de facto, bo mamy szóstkę buław, czyli to, co się zaczyna i to... No tak, no tak. To, co się zaczyna u Was, to <laughs> się pięknie potoczy. Pójdziecie za emocjami, pójdziecie za sercem. Super. To Wam przyniesie poczucie satysfakcji, poczucie, że odnosicie sukces, że kierunek, w którym zmierzacie, to, co się dzieje w Waszym życiu, że prowadzi Was do takiego, do takiego zadowolenia. Tutaj nawet w tej szóstce buław, bo tu mamy głupca, szóstkę buław, rycerza kielichów, w tej szóstce buław tutaj wieniec laurowy, ten, ten jeździec, ten rycerz ma tutaj ten wieniec laurowy, to jest symbol zwycięstwa, tak? To jest symbol... I to nie chodzi o to, że wy macie nad kimś zwyciężać, to chodzi o to, żeby swoje słabości pokonać, swoje sprawy załatwiać, nie wchodząc jednocześnie komuś w drogę, w takim sensie, że wkraczamy komuś i w jego, w jego przestrzeń, tak? Każdy jest wolny i każdy może być z kimś z własnej woli tylko, nie z przymusu, nie dlatego, że tak trzeba, wypada, należy, albo dlatego, że ja tak chcę, tylko możecie coś oferować, ofiarować albo przyjąć, a nigdy także na siłę. Mamy rycerza kielichów, który ma jeszcze takie, taką niepewność w tych emocjach swoich, w tych uczuciach. Nie wie właściwie jeszcze, do czego ma dążyć, do, w jakim kierunku ma zmierzać jego życie. No tutaj prawdopodobnie życie też uczuciowe, ale nie tylko. Macie rycerza kielichów, siódemkę kielichów, króla kielichów. Dużo tutaj jest uczuć. Natomiast w centrum jest jedna wielka mentalna blokada. Dobra, zobaczymy. O, wymienimy świeczkę, bo coś, widzicie, nawet, nawet świeczka zgasła w tym czasie. Znaczy, że co? Coś się kończy, a zaczyna się coś nowego. Coś nowego się zaczyna. No i proszę. Nowa iskra, nowy ogień dla Was. Zobaczmy, co dalej. Wyjaśnimy parę kart. Doprecyzujemy, tak bym powiedziała.
Czym jest dla Was ta gwiazda, czyli to prowadzenie? Z jakiego powodu ta karta się pokazała? Pustelnik. Jeżeli czuliście się samotni w jakiejś y, sytuacji, w relacji, może sami pracujecie, może byliście samotni w ogóle, może samotni w związku, też tak bywa, bo mamy Króla Kielichów i tutaj są uczucia, czyli mogliście się czuć samotni y, mimo posiadania partnera. Proszę Państwa, to nie jest, to nie jest wcale rzadka sprawa. Państwo mi bardzo y, tutaj dokładnie opisujecie swoje sytuacje, kiedy y, y, jakby zamawiacie czytania prywatne, tak? I niestety, no niestety, z przykrością to stwierdzam, ale żyjemy bardzo często w relacjach, w których jest samotność we dwoje. Natomiast nad Wami, aha, jeszcze jedna sprawa, w pustelniku jest poszukiwanie. Czyli prawdopodobnie poszukiwanie tej, tego światełka w tunelu i, w, i, i Wam się to, to światełko w tunelu pojawiło. Ta gwiazdka Wam zaświeciła. Czyli powiedziałabym, że to, co, to, co Was przytłoczyło, przytłoczyło, tu się jakaś relacja skończyła, proszę Państwa. Wy gdzieś, bo Król Kielichów to jest miłość bezwarunkowa, wsparcie, ale tutaj się coś skończyło, tutaj coś Was mocno obciążyło, mocno wyczerpało i dlatego ta, tutaj się jakiś etap kończy. No co ja mogę powiedzieć? Karta śmierci. Tu się coś skończyło, proszę Państwa. Nowy etap się otwiera, dlatego się nowy otwiera, że coś się skończyło. Karta świata i śmierć, koniec. Koniec. dziesięć buław, spadło na Was dziesięć buław, ale to już jest dość. Kiedy dziesięć buław na nas spada, mówimy dość. To jest wyczerpanie, to jest po prostu do ostatniej chwili, do ostatniego momentu wierzymy w coś, że uniesiemy. Nie. U Was się coś skończyło. Ale Wy już idziecie w nowe. Idziecie w nowe, działacie. Teraz mi się pokazuje skupienie na takim działaniu, które dotyczy zabezpieczeń finansowych, no po prostu praca, tak? Natomiast może być budowanie domu, może być kupowanie domu, oszczęd- oszczędzanie. Ale oszczędzanie to nie jest energetyczne, oszczędzanie jest bardziej takie, to jest stagnacja, a, a tutaj jest takie bardziej działanie w kierunku jakichś zabezpieczeń. No zobaczmy, czego dotyczy ta blokada u Was. No Królowej Kielichów. Kobieta spod znaku raka, skorpiona lub ryb, yy, ale mówiąc wprost, to jest kwestia tego, jak yy, bezwarunkowo brać lub dawać miłość. Yy, jeszcze tego nie macie, jeszcze nie możecie z tego uwolnić, jeszcze gdzieś ta energia dziesięciu buław na Was, gdzieś tutaj yy, to obciążenie jest. Siedem kielichów.
Duży wybór? Tak, przynajmniej wybór między opcją A i opcją B. Przynajmniej tyle. W siódemce kielichów nawet większy wybór może być. Większy. To jest konieczność podjęcia decyzji. Karta głupca, pójście w nowe, zakończenie, już gorzej nie będzie. dziesięć buław i dziesięć mieczy to już jest, to już jest tyle, ile może, ile człowiek żywy, żyjący może przyjąć. Już dalej nie ma nic. Albo idziemy w nowe, a wyjdziecie. Słońce świeci, ale piękne słońce. Ja muszę tą kartę pokazać. Piękne słońce. Idziecie, oświecenie do Was przychodzi. Karta słońca mówi o, o tym, że, że na, jakby takie schodzi na nas oświecenie. To nie jest karta słońca, ale to słońce jest tak tutaj mocno zaznaczone. I na karcie dziesiątki mieczy w różnych taliach jest tak na horyzoncie, takim, na takim ponurym obrazku zwykle na horyzoncie wstaje świt, czyli słońce. Gorzej już nie będzie. To, co już się miało zakończyć, paść, to padło. Teraz już tylko lepiej, pokazuje mi się, że będziecie mieli poczucie sukcesu, yy, albo od czegoś odchodzicie, albo gdzieś wyjeżdżacie, wyprowadzacie się, podróż, wyjazd, yy, takie rzeczy mi się jeszcze pokazują. I rycerz kielichów, czyli jeszcze takie wahanie w kwestii tej królowej kielichów. Trzeba coś zakończyć, trzeba zmienić sposób myślenia i postępowania. Proszę Państwa, karta wieży mówi o zupełnie o sto osiemdziesiąt stopni zmienionym postrzeganiu czegoś, yy, działaniu, o myśleniu o czymś, o jakiejś sprawie, o swoim życiu w zupełnie inny sposób. Wy już ten etap skończyliście. Tutaj jest koniec samotności, koniec przytłoczenia, koniec tego y, etapu w związku. Proszę Państwa, we wrześniu zaczyna się nowy rok numerologiczny y, i osiemnastego września i jak dodacie swoją liczbę urodzenia do roku piątego, bo to będzie piątka, to Wam wyjdzie, w którym roku będziecie teraz. I tutaj warto sobie posprawdzać na kanałach albo na, na jakichś stronach, gdzie jest numerologia, co teraz was, was, Wam może przynieść ten nowy. Ja może też zrobię numerologiczne, ale nie obiecuję, bo potem <laughs> Państwo mnie, mnie tutaj ścigacie, kiedy będzie, kiedy będzie. Jest zmiana absolutna. Zmiana. Po prostu Wy, ja tak odczytuję to, że Wy możecie iść za tym sercem, tak? To, co Was dzisiaj blokuje, Wy możecie za tym iść. Ta blokada pęka, wali się, yy, po prostu zaczyna się nowy etap w życiu. Absolutnie coś pięknego, coś niesamowitego. Rada dla Was na wrzesień. Szóstka monet. Działajcie tak, żebyście dostawali tyle, ile dajecie. Nie pozwalajcie się wykorzystywać, tylko dając. Wtedy nie ma równowagi w energii. To, i to dotyczy całego świata. To nie dotyczy tylko relacji, to nie dotyczy tylko Was, to dotyczy wszystkiego. Musi panować równowaga w przyrodzie i Państwo to wiecie. Życzę Wam pięknego miesiąca. Sobie też, bo mam ascendent w byku, także mam nadzieję, że, że troszeczkę też z tej, z tej energii pięknej tutaj coś dla mnie jest, jakieś ciężkie etapy się kończą.
Tak jak powiedziałam, równowaga ma zapanować. Tego Wam życzę. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.